Tu jest paczucha od widza, a w niej okulary szpiegowskie.
Rien ne va plus. Rien ne va plus. Merci, madame. Non, les jeux sont faits. Bon, madame.
Prawie że dosłownie okulary szpiegowskie, bo to są Ray-bany Meta, które mają wbudowane kamery, głośniki, mikrofony, Bóg wie co jeszcze. Zobaczmy, bo się uszkodziły. Ale najpierw zobaczmy. Nie no, widzę, że to jakiś mechanik, kurde, profesjonalista. Taśma izolacyjna kierowników. Boom. Uuu, uuu, uuu. Czy to mi się zaświeciło, czy mi się wydawało? Ej, tu się, <laughs> tu się świeci, tutaj patrzcie. <laughs> Co? Co? O, świeci się, tu też się światełko zaświeciło. Patrzcie, tutaj się świeci światełko. No i co, dziewczyny, jak wygląda?
Wiesz, że mam dzisiaj urodziny? Może chciałabyś zdmuchnąć świeczkę? O! O!
Więc tak, tu mamy dwie kamerki i w sumie tyle o tym wiem na razie. Ale wiem coś jeszcze. Te okulary są podobno nielegalne w Polsce, ale oczywiście to są tylko takie tytuły filmów YouTube'owych. Nikt za posiadanie tych okularów nie wsadzi mnie do więzienia, nie dostanę żadnego paragrafu, artykułu. Po prostu jest tutaj blokada regionalna na Polskę, więc nawet się nie pobierze aplikacji, żeby te okulary sparować z telefonem.
Panie majster, co robisz?
Ja?
No.
No nic, czekam na ciebie.
To dobrze.
Udało się skonfigurować, jak widzicie, tutaj teraz was nagrywam. No i słuchajcie, w aplikacji od razu wyskoczyła informacja, że speakers aren't working. No, tak jak tutaj nasz widz powiedział i, i tyle, tak? I jest dosyć spory problem, bo to wszystko jest tutaj pozgrzewane, pozgrzewane maksymalnie, więc zanim się zabiorę za dalszą pracę, musimy tutaj się skontaktować z widzem i powiedzieć mu, że te okularki prawdopodobnie będą rozwalone w pył.
Today, I'm taking a look inside the Ray-Ban's Stories smart glasses.
Dzisiaj jest drugi dzień, dlatego że hmm, musieliśmy napisać do właściciela, czy się zgadza na otworzenie tych okularów, dlatego że to jest tak pozgrzewane, że no musimy tutaj użyć skalpelka i w najgorszym przypadku młota. No dokładnie takiego młoteczka. Patrzcie, kupiłem nowego do tej właśnie roboty. Nowy młoteczek, kurde, inwestycja poszła. Więc co, może tak, może to delikatnie podgrzejemy te zgrzewy i najpierw zaczniemy od skalpela, zaczniemy od tej strony, od tych końcóweczek. Kurczę, no fajnie byłoby to nie rozwalić, nie? Fajnie by było, żeby to jeszcze się nadawało do noszenia. Dobra, działamy.
Dobra, mamy tu sto pięćdziesiąt stopni i lecimy. Może postaram się grzać tylko tą wewnętrzną stronę. To jest problem tutaj z tym rozdziabywaniem. No jakby coś tam szło, nie? No, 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 no. Ty, no nie, nie jest źle, nie jest źle, może to przeżyje. Dobra, dobra. To lecimy bez głównej kamery. Dużo materiału będzie. Okej, jakaś taśma jest. W poprzednich filmach, w których otwierałem coś tam takiego właśnie zgrzewanego, proponowaliście benzynę ekstrakcyjną, którą mam właśnie tam z tyłu. Ale jakoś, kurde, za bardzo nie chcę jej tutaj używać. Tu są takie, kurcze, no... Może coś tu się wydarzy z tym plastikiem, coś tak czuję. Ale owszem, pewnie by to fajnie rozpuściło te kleje. Kurczę, no na razie spróbuję tą stronę samym ciepłem. Całkiem w porządku idzie. O, jest pierwsze pęknięcie tutaj. No to jest wewnętrzna strona, więc tragedii nie ma. No i mamy to. Weszło. Tutaj mamy po prostu baterię z tej strony. Akumulatorek, złącze, no ale wiecie, tutaj też jest głośnik, więc trzeba było to zobaczyć. Tu mamy konektor, więc sobie zobaczymy jeszcze konektorek, czy to jest sobie się tam nic nie przywarło. I lecimy z drugą stroną. Dobra, kurde, no to wydaje się, że tutaj, że to jest bardziej klejone niż zgrzewane, więc ten nasz alkohol pewnie by tu zrobił dobrą robotę. Czyż tutaj co to jest? Syf? Raczej syf. No takie wygląda trochę jak tutaj. Zalanka. Eee, raczej klej. Dobra, to gniazdo wygląda w porządku. Ten układzik troszeczkę dziwnie wygląda. No jest jakby rozwalony. Widzicie? Jest rozwalony. No, no. Hmm, ciekawe co to jest. Ja go raczej tutaj nie rozwalałem.
Dobra, słuchajcie, próbowałem teraz to yy, odkręcić tą całą skrzydło, że tak powiem. No ale te tasiemki tutaj są zglutowane, no żeby woda się za bardzo nie dostawała, chociaż te urządzonko nie ma żadnego certyfikatu szczelności. Nic, nul. Więc tego nie można, nie można używać tego na deszczu. Dobra, ale trzeba to wykręcić. Tą płytkę muszę wykręcić, żeby zobaczyć, czy coś pod niej, pod niej nie ma, bo widziałem jakąś zieleninkę na konektorze baterii. Wow, wow, wow! No się zrobiło zielono. Zobaczmy, co na płytce. Ło, panie! Greenpeace byłby zadowolony z takiej ilości zieleni. Dobra, byłoby świetnie, gdyby to było to tutaj. Tu mam jakiś układzik. Jeśli to byłby wzmacniacz audio, jakby to było pięknie. Co to jest za maksik? Max dziewięć osiem trzy sześć. Wow! Digital Input Class D Amplifier with feedback and brown out protection. No, z feedbackiem. Jeśli ten jeden układ, bo możliwe, że są dwa, z jednej strony i z drugiej, bo teraz, żeby ciągnąć te sygnały na drugą stronę, w sensie sygnały, no już tutaj sygnał analogowy zasilania głośnika, zasilania, no kurczę, no jestem prawie że pewien, że taki sam układzik jest po drugiej stronie. Jeśli tu mamy feedback, to jeśli ten wzmacniacz zgłosi nam do procka, że jest uszkodzony, to myślę, że wystarczy naprawić jeden lub wystarczy, że jeden zgłosi problem i wszystko siada. Dobra, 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 to dajcie mi się tu rozeznać, tutaj troszeczkę to odgruzujemy. No definitywnie wzmacniacz. Pięknie, pięknie. Dobra, odkryjmy tutaj tą tajemnicę. Wow, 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 widzicie? Rezystorek wyleciał od razu, dlatego nie wrzucamy zalanej elektroniki do myjek ultradźwiękowych. <laughs> Bo te wszystkie rezystory odpadają i nie wiemy, jaki rezystor gdzie powinien być, bo tutaj właśnie nam jeden odpadł od razu. Tam trzyma się jeszcze chyba na ścieżce, ale jego miejsce było tutaj. Patrzcie. Oj, oj, i odpadł. Ale teraz kładąc go z boczku, możemy go tam sobie jeszcze jakoś zmierzyć, jaką ma wartość. Czekajcie, go przełożę do imadełka specjalnego. Specjalne imadełko.
Tato, chodź na zupę.
Zaraz, kochanie.
Teraz.
Najgorzej go będzie zgubić. Ale spokojnie, wtedy z datasheeta sobie znajdziemy, do jakiego punktu był podłączony i zobaczymy przykładowy layout i coś tam jeszcze ogarnie, więc są zawsze opcje pewne. No dobra, znając budowę rezystorów S M D. U góry jest wyprowadzenie napylane, ona zawija się w dół, więc warto od razu z góry mierzyć, a nie z dołu. Bo te z boczków te rzeczy są, mogą być zjedzone, więc dół może nie mieć połączenia z górą, a u góry jest ten rezystorek. W sensie ta warstwa rezystancyjna. Żeby on nam nie wystrzelił, to jest podstawowy problem. Ale się rozpadł, ja pierdzielę. Daj, pokazuj coś. Kurde, nie mam... Zły mam ustawiony ten. No come on, come on!
Megaomy to nie, to nie. To na pewno nie megaomy. Nie każ mi strzelać w układzie. Powiedz mi, co to jest za, za rezystor. O, dobra. To już się chyba nie dowiemy. Właśnie się rozpadł. No dobra, to będziemy musieli korzystać z... <laughs> z domyślania się, co tam jest. Czyli będziemy musieli popatrzeć, z czym to się łączyło. Mm, I fajnie, że z datasheet coś tam się może znajdzie. Dobra, to lecimy dalej. Albo ja idę na zupę po prostu. Idę na zupkę. A, jak tutaj widzimy, ten rezystor doprowadza nam napięcie, sygnał, cokolwiek, prawdopodobnie napięcie, na pin do debugowania. Pewnie to było po prostu napięcie, tu jest kondensator, to po prostu zasilanie i tyle. To nigdzie nie idzie oprócz tego pinu debuggera. Tutaj nam nigdzie nie idzie, to jest tylko kondek, masa, zasilanko, więc to nam nie wpływało. No chyba że to przywierało nam te napięcie. Chociaż teoretycznie może przywierało na to napięcie. Tylko z tamtej strony. Hmm. Tu jest masa. No nie wiem, nie wiem. Dobra, zobaczmy z drugiej strony ten układ. Tu widzimy te same szklane elementy, które widzieliśmy wcześniej, ten jeden, ten rozbity. Wątpię, że go rozbiłem przy wyciąganiu tasiemek, bardzo w to wątpię. Ale też widzimy, że drugi ma dziurkę na środku tutaj. To są diody T V S. Jestem prawie że pewien, bo takie same są wykorzystywane w MacBookach. Diody T V S służą do ochrony przed przepięciami na liniach. Może być to dioda T V S na pięć woltów, jeśli pięć woltów wskoczy powyżej pięciu woltów, to od razu nam ta dioda zwiera do masy ten, te napięcie. I tutaj oczywiście mogło być takie wyższe napięcie, jeśli zostało to zalane, okolica została zalana i poszło napięcie z głównej linii zasilania, czyli prosto z naszej baterii. Ta bateria ile ma na wyjściu? Okej, ta bateria ma na wyjściu cztery i pół wolta. No nie jest to za dużo. Aha, dobra, tak. trzy, dobra, to cztery, cztery to jest maksymalne napięcie, dobra. Jeśli tam na przykład była dioda T V S na trzy trzy wolta, no to mogło rzeczywiście to się uszkodzić. Więc teraz co bym zrobił? Bym wylutował diodę T V S, która wskazuje, że coś jest z nią nie tak. I po usunięciu tego syfu, które mogło na przykład zaniżać napięcie tego zasilania, na przykład trzy trzy woltów, no zobaczę, czy to działa, bo jak nie, to tutaj albo ten układ jest uszkodzony, albo problem jest na drugiej stronie, bo tutaj No nie widzę więcej problemów. I to jest zabawne, dlatego że te dwie diody, czyli ta, która została uszkodzona i ta, która teraz jest też uszkodzona, ona była połączona z obudową wyjścia na głośniki, tylko że tam nie tylko są głośniki, ale jeszcze jest jeden układ tam dalej schowany. Chyba tam coś od kamery jest, coś takiego? Może mikrofon? Bo ta masa tej obudowy jest różna od masy całej tej płytki. Na przykład te gniazdo już ma... Okej, tutaj na zewnętrznych pinach to rzeczywiście to może być jakieś napięcie, a nie masa, okej. Czyli na tych pinach też może być to jakieś napięcie. zero trzy, zero trzy. Tutaj jest masa i tu mamy zero trzy, zero. Dobra, a jak to usuniemy, tą diodę, która już jest uszkodzona i tak? Skubana mocno się trzyma. Mamy dalej zero trzy. Dobra, nie ma różnicy, no ale w każdym razie ta dioda i tak była z dziurką, fizycznie uszkodzona. Dobra, ja bym teraz spróbował zobaczyć, co się wydarzy. Kurwa, i tutaj się nic nie nagrywało, ja pierdolę. Miłość, jak te kamery mnie wkurzają, człowieku, ty nawet sobie nie wyobrażasz. Dobra, na zewnętrznych pinach było jakieś zasilanie i po usunięciu tej diody nie ma żadnej różnicy. To jest te gniazdo i taśma od tych głośników, ale widzimy, że tu jeszcze jest ten układ, jakiś układ, plus prawdopodobnie w tym miejscu mikrofon. Dobra. Już je włączyłem.
Jest sto procent.
Okej, no ale to nie jest problem. To jest Keep Your Glasses Cool. No to weź, wyłącz to. No i włącz muzykę jakąś. Byle co, panie Miłosz. Miłosz, prawdopodobnie to nie działa. Po prostu chcę zobaczyć, że jest informacja, że to dalej nie działa. Miłosz teraz będzie wybierał muzykę. <laughs> O cholera, działa. Ty, no je, jest, jest, jest. Gdzie ja jestem? A, tutaj. Działa. Słuchajcie, działa. To na głośniej jest? Da się głośniej? Da się głośniej?
No najgłośniej jak mogę.
Bo tutaj też tu coś jest dotykowego. Spauzowałeś?
Nie.
To weź.
To ty chyba spauzowałeś, bo zdjąłeś okulary.
A. No działa, działa, działa. Kurde, jestem w szoku, wow! Wow, ja tu myślałem, że będzie ostre zamawianie części, a tu wychodzi na to, że ta korozja zbijała nam te napięcie, które było na pin do debugowania. Chyba że ta pęknięta dioda T V S też przywierała. Możliwe, że tak było. No to pięknie, pięknie! Idziemy.
<laughs> Trochę głupio to wygląda, takie grające okulary. <laughs>
To jest ten silent, silent party. No i lecimy z Tomorrowlandem.
Nasza część obudowy, którą wyciągnęliśmy, no jest teraz zgięta przez to, że się grzało to oczywiście hotem, więc teraz najlepiej to naprostować. O, bo też ten klej trzeba usunąć, naprostujmy to delikatnie. Dobra, pora to skleić. Kropeleczka, tylko taka bardzo mocna, najlepsza na rynku, jaka jest, więc mam nadzieję, że będzie w porządku. Hmm, żeby sobie tu łapek nie pokleić. Okej. Not easy, not easy. Dobra. Kurde, tutaj z tej strony się klei już. Okej. Okej, wskoczyło, pięknie. Dobra, zostawmy to. Dobra, z dwie godzinki minęły. Tutaj się te pozostałości kleju trochę przyszlifuje i będzie git. Kurde, panocki. Piknie, piknie. Tylko ten pozostałości tego kleju trzeba troszeczkę przyszlifować. I okularki. Piękne. Podsumowanko. Dlaczego nie wsadziłem rezystora, który tam był wcześniej? No bo to był rezystor doprowadzający napięcie na pin do diagnostyki, debugowania tego urządzenia, gdzie oczywiście już teraz tego się pinu nie wykorzystuje. I to też jest dziwne w ogóle, że w produkcji dalej wsadzali tam te rezystory i kondensatory. Trochę dziwne, bo tak się robi później optymalizację kosztów.
Co tu dokładnie mogło być przyczyną, dlaczego te słuchaweczki, ten wzmacniacz nie działał? Otóż spójrzcie, mamy dwa napięcia, V D D i jeszcze jedno napięcie P V D D. I co to są za napięcia? Są to napięcia zasilania, gdzie P V D D służy do zasilania końcówki mocy wzmacniacza, który jest tutaj wbudowany w tym chipie, czyli zasila nam górny i dolny MOSFETik, który nam tworzy tą moc wyjściową na głośnik. I to ma swoją oddzielną ścieżkę, dlatego że tam jest duży szum, bo przenosimy tam troszeczkę tej mocy i to są te różne szumy przełączania tam dosyć znaczące. I jest drugie zasilanie, druga ścieżka V D D, która służy do zasilania całej elektroniki, wzmacniaczy operacyjnych, elektroniki, wszystkiego, co jest niezwiązane z, tą, z tym tworzeniem mocy wyjściowej. Ten chip był robiony w dwóch wersjach, trzy osiem osiem i trzy osiem dziewięć. trzy osiem dziewięć był dla wyższych napięć, do baterii z wieloma ogniwami, natomiast wersja, którą tutaj mamy, czyli trzy osiem osiem, jest do wersji z jednym ogniwem, czyli niższym napięciem. I tak, single cell mode, V P V D D, czyli do tego P V D D, od trzech woltów do pięciu pięciu woltów, czyli minimalne napięcie to było trzy wolty, natomiast V D D jest równe dla tych dwóch modeli i to jest jeden przecinek siedem jeden wolta, gdzie typowe to jest jeden przecinek osiem wolta. Więc tutaj gdyby nam V D D spadło o jedną dziesiątą wolta, to te urządzonko, ten wzmacniacz już w ogóle się nie uruchomi, bo zasilanie elektroniki jest niewystarczające. I tam jest również zabezpieczenie under voltage lockout, że po prostu gdy spadnie poniżej tego napięcia, to mimo że może by starczyło, to i tak to zabezpieczenie nie pozwoli się uruchomić temu chipowi. Więc myślę, że to był problem, że V D D było przywierane. Nawet delikatnie do jeden przecinek sześć wolta, jeden przecinek sześć pięć wolta już powodowało, że cały wzmacniacz się nie uruchamiał i był feedback, tutaj jest problem. W sumie by się zobaczyło, jaki jest feedback, czy był w stanie niskim czy wysokim. Hmm. Jedyny feedback na razie, który widzę, to jest po prostu feedback audio, czyli ta pętla zwrotna, żeby to wszystko ładnie grało, a nie to, że sprzęt nie działa. Więc tutaj po prostu pewnie był problem z komunikacją, że procesor nie dostawał odpowiedzi cyfrowej od tego wzmacniacza. Po szynie I kwadrat C nie szła informacja zwrotna, że gramy, jesteśmy gotowi. Także ja się dopatruję przywarcia linii V D D, więc zwykłe przeczyszczenie tego wszystkiego, no, naprawiło to urządzonko. A jeszcze czemu nie wymieniłem tego kondensatorka, co był ten rystor zwarty. Ten kondziołek był do tej linii tego pinu do debugowania, który jest teraz nie jest w użyciu, więc nawet gdyby się teraz ten kondek zwarł, to nie ma różnicy, bo tam to tak jest odcięte, więc totalnie. Także tyle. I pamiętajcie, ekipa, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, laptopy, komputery, a linki promocyjne z letnimi promocjami W opisie pod każdym filmem. Jeśli potrzebujecie stołów warsztatowych, mebli biurowych i foteli, to Elzap. Podzespoły elektroniczne jak diody T V S to T M E. A jeśli macie laptopa do naprawy lub inną ciekawą elektronikę, na przykład przemysłową, którą naprawiamy z Aldatechem, to wypełniacie formularz, który jest w opisie pod filmem. Czyli wchodzicie w formularzyk, wypełniacie go, wysyłacie sprzęt lub dostarczacie osobiście, lub nawet my przyjeżdżamy do Was, żeby ten wasz sprzęt naprawić. Także tyle. Ja wracam do tworzenia kursów na platformę, dlatego że chcieliśmy do końca tego miesiąca wypuścić Wam pierwszy modulik. Mam nadzieję, że to się uda, bo chcemy jeszcze wprowadzić parę ciekawych rozwiązań. No ale trzymam kciuki, że mi się uda, bo ostro walczę przez te całe, całe lato. No, a płytki P C B z projektu Preheatera większość z Was już dostała. Robimy teraz ostatnie paczuszki, więc tak wygląda sytuacja. To się trzymajcie, na razie.